Szanowny Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, dzisiaj kolejny element wspierający działania pana, pana Burmistrza, czyli przekazanie umowy dotacji na walkę z piecami, które generują wielką emisję. Wartość umowy jeden przecinek osiem miliona, dofinansowanie półtora miliona złotych. Ja jestem przekonany, że w nowej perspektywie tych środków będzie na odnawialne źródła energii więcej, a tak wyjątkowa i piękna gmina jak Pszczyna dzięki tym środkom zyska jeszcze więcej na jakości. Może tak? Proszę.
Bardzo dziękuję.
Ja się bardzo cieszę, że kolejne jeden przecinek osiem miliona trafia do miasta Pszczyna. To są dobrze zainwestowane pieniądze. Jestem przekonany, że uda się szybko zmaterializować dla naszych mieszkańców i ta jakość będzie życia lepsza. Zielone Śląskie, a więc łączymy te polityki Komisji Europejskiej na wysokim poziomie. Unia to dostrzega, Komisja to dostrzega, Europejski Komitet Regionów, czyli regionalny odpowiednik Parlamentu Europejskiego to dostrzega i to powoduje, że naprawdę jesteśmy w awangardzie regionu w Europie i będziemy to też pokazywać przez nasze projekty, a taki dzisiejszy dzień, kolejne punktowe działanie dla, dla Śląska, dla Pszczyny, dla naszych mieszkańców, że można skutecznie sięgać po te środki i skutecznie tymi środkami zarządzać i zmieniać naszą rzeczywistość i poprawiać jakość powietrza, a tym samym walczyć o lepsze zdrowie każdego mieszkańca.
Alokacja środków w programie Stop Smog, który udało nam się pozyskać, to prawie piętnaście milionów złotych, z czego milion osiemset to wkład R P O, czyli Marszałka Województwa Śląskiego, trzy miliony wkład gminy Pszczyna i prawie dziesięć milionów to jest program rządowy. Jest to jeden z kilku programów, które realizujemy i będziemy realizować, oprócz oczywiście naszego programu ograniczania niskiej emisji. Dzisiaj ten program kierowany jest do najuboższych energetycznie. Rozpoczęliśmy pracę na przełomie dwa tysiące osiemnastego i dwa tysiące dziewiętnastego roku. Trwało to bardzo długo, ale niestety ze względu na to, że jest to bardzo specyficzny program i dofinansowanie w tym programie dla mieszkańca jest blisko stuprocentowe, wymagało to też bardzo szczegółowej analizy każdego z wniosków. W pierwszym etapie będziemy realizować prawie sto wniosków, sto kopciuchów, które zostaną wymienione w tych rodzinach, które są najuboższe i tych rodzinach, które same nie byłyby w stanie złożyć wniosku. Dlatego ten program jest tak ważny i tak istotny dla gminy Pszczyna. Tutaj nie da się zrobić walki ze smogiem w sposób rewolucyjny, to jest proces ewolucyjny i dlatego też dzisiaj rozpoczęcie tego programu Smog Over, Gramy Czysto, to jest uzupełnienie wszystkich programów, które realizujemy o ten program dydaktyczno-edukacyjny, czyli dotarcie do mieszkańców, zarówno tych najmłodszych, jak i tych najstarszych, z informacją o konieczności wymienienia pieca, czasu wymiany tego pieca, a nade wszystko sposobu współfinansowania tego, tą wymianę zarówno przez samorząd lokalny, jak i prze-, przez programy rządowe. Mam nadzieję, że zaraz po tym okresie, kiedy minie pandemia, minie szczyt, będziemy do Państwa przyjeżdżać i będziemy pomagać pisać wnioski po to, aby jak najwięcej kopciuchów w jak najszybszym tempie w ciągu najbliższych lat wymienić. Faktycznie ilość pyłów P M dwa i pół i P M dziesięć spada, co wcale nie oznacza, że jest dobrze. Nie jest dobrze, Apeluję do tego, aby nie palić tym najgorszym jakością opału. Jak jeżeli kupujecie Państwo węgiel, patrzcie, co jest na składach opałowych, bo często jest tak, że niestety na składach opałowych kupujecie Państwo materiał o bardzo złej jakości, a to potem odbija wszystko niestety w pyłach, o których mówiłem.